Siema, Gruby Born2Fit. Część druga chujowej serii rozpakowywania siatek. Zaczynamy. Makaronik durum. Już był w tamtym odcinku pierwszym, więc nie będę więcej o nim gadał. Ananas też było i zostaje w menu. Brokułek. Szyneczka z indyka. Teraz będzie trochę mięcha. Kurok. Raz, dwa. No wyjdzie na to, że umiem liczyć do więcej niż dwóch. 3, 4. Ale to nie koniec. Bo jest jeszcze w drugiej siatce. Ale jest przywalony innymi zakupami, więc to zaraz. Brokułki mrożone jeszcze, tak żeby było na zapas. I co tutaj mamy? Chińska mieszanka warzywna. Do kury, na smak. Pomidorki. Gdzieś jeszcze były drugie, ale pewnie się zaraz znajdą. Dobra, dalszy ciąg kurczaka. 5, 6. Kurwa, niezła wieża. Ciekawe, czy ustoi. 7. Po jednym na każdy dzień tygodnia. Ale żeby mi tak nie było smutno kurczakowo, to mamy tutaj sztejka z rostbefu. Na patelni grillowej. Przyprawię jakoś fajnie. Będzie smaczna rzecz. Dobra, co tam dalej jest? To na ryżu. Też basmati jak ostatnio. Dobra, poprawię. Armia ryżu i armia kurczaka.
Dobra, pomidory się jeszcze nie znalazły. Właśnie się zastanawiam, czy nie wypadły w aucie. Ja pewnie zobaczę jutro albo pójdę za chwilę. Papryczki znowu. I jabłuszka. Dobra, została jeszcze jedna siata. Jaja. I drugie jaja. Pora na dobranoc. Jak to lubił misiu Szatek. Dobra, wiem, że to było suche. Mąka. Pełnoziarnista. Pszenna. Chciałem orkiszową, ale nie było orkiszowej. Więc pełne ziarna pszenne też będzie dobre. A po co? Naleśniki. Mam smak od dłuższego czasu i stwierdziłem, że trzeba zrobić. Dobra, frykas. Wafle. Ryżowe. Kwaśna śmietana z cebulą. Zajebiste. Lubię. Były, to wziąłem. Zaraz zjem. Kolejny frykas. Pepsi Light Lemon. Zajebista po prostu. Wiem, nadużywam tego słowa, trudno, ale jest wyborna. Coś na długie, jesienne, samotne noce dla kobiet. Ogórek. Przesadziłem. Zielony ogór. Co dalej? Coś tu jeszcze jest. Smakołyki. Jogurt grecki z jagodami. Wyśmienity. Dobra przekąska. Nie bazowałbym na tym, że to jakieś wspaniałe białko, ale dobra rzecz. Jak greckie, to feta też. Do sałaty lodowej z pomidorkiem, z winegretem. Wyborna opcja. No i można w sumie trochę podbić tłuszczy takim winegretem, dorypać sobie trochę oliwy do tego sosiwa i kalorie idą w górę. Kukurydza bez dodatku cukrów. Starczy tego cukru w diecie. Jest wszędzie. Już się go boję. Żartuję.
Ogórki kiszone. W sumie, może coś powiem o ogórkach kiszonych, kapuście kiszonym, innym kiszonym ścierwie. Na redukcji czasami ratuje życie. Jak nie masz już kalorii, a zsiecie straszliwie, to możesz zjeść tego tonę i nie zrobi ci to różnicy. A zawsze można się trochę zapchać. Taki mały tip. Ale nie jestem na redukcji, tylko na masie, więc będę musiał to wszystko zeżreć. Dobra, pojechałem specjalnie do Leclerca po olej kokosowy w dużym opakowaniu, 800 gramów i nie było, więc wziąłem mały. Trudno. Do smażenia. Ciekawostka. Nie wiem, czy ciekawostka, to już wy mi potem powiecie. Olej kokosowy nie ma niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, chociaż jest olejem roślinnym, dlatego jest dobry do smażenia. Nie musicie się bawić, że będzie rakotwórczy jak azbest po obróbce termicznej. Wzór. Czy jest tam coś jeszcze? Przyprawa do gyrosa z glutaminianem sodu. Ha! Pyszności. Dobra. No i to by chyba było na tyle. Więc tak. Armia ryżu, armia kurczaka, smakołyki i tam gdzieś owoce i warzywka. No i tam jeszcze się ukryły jakieś jaja. I to wszystko, moi drodzy, powinno mi starczyć na tydzień żarcia. Przynajmniej takie jest założenie. A co z tego wyjdzie? Przekonam się za tydzień. Dobra, dzięki, że wytrzymaliście do końca. Macie jakieś pytania? Piszcie w komentarzach. Nie wiem, o co można pytać odnośnie żarcia, ale może macie jakieś pytania, chętnie odpowiem. Dobra. Dzięki wielkie, trzymajcie się, siema.
She's a